Welcome to the jungle.
Hej, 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 tu ja, to już ósmy odcinek. Ha, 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 tak, ósmy odcinek nagrywam teraz po raz drugi, ponieważ wcześniej mi się dźwięk nie nagrał, ha, ha, ha. Dobra, więc lecimy z tym koksem. W poprzednim odcinku nie wiem, co robiliśmy, przypakowaliśmy chyba troszkę, nie wiem. W tym odcinku nie wiadomo, co będziemy robić. Czekajcie, mogą być szumy teraz, postarałem się, żeby nie było. Do kogo by tu pójść, nie wiem. Ajajajajaj, jakiś ziomuś ma problem, dobra. Ziomusia już nie ma. Co tutaj by zrobić dzisiaj? Może do Rydera pójdziemy? Katalizator, z czym to było?
What the hell you doing?
Man, I just robbed that warehouse area. My own
Man, don't do that. You'll saute the both of them.
Morning, boy. Man, who you calling boy, fool? What should I call him? Midget?
How about Frank?
Frick. Yeah, Frick works. Man, fuck. Look at that. Good. What's cooking?
Good luck.
All right. Love this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make the bounce again. Stop down there. Got a hype stand. Something, something. Board. With it.
Catch you later, fuck boy.
Oh, Carl. Try not to get
Drive a circle down I
Wiem, co to już za misja. Więc ciśniemy pod pociąg. I co by tu ciekawego powiedzieć? Nic ciekawego się nie działo. Może pójdziemy jeszcze potem do naszej pseudo dziewczyny, że tak to nazwę. To tłumaczenie jest denne.
Jak ja go nie trafiłem. Sorki, że tak cicho jestem troszkę, bo się skupiam na celowaniu. Co mi nie idzie zbytnio, dobra. Amunicja! Nie zdążyłem. Dobra, wleźliśmy i teraz będziemy rzucać Ryderowi.
Chill out, fool. We gonna be right behind you. Don't interrupt, CJ.
Ups. 1, 2, 3. Sorry, że jestem tak cicho, ale się nie chcę tego zlamić na nagraniu. Ups. Dobra. Oh shit.
Trying to kill me.
Ale mi się to auto wiksuje.
Okay, CJ, all I can care. I'm gonna go and pass out, fool. One time on this.
Dobra, więc idziemy do lakierni. Przemalować sobie nasze auto, co w tej grze jest kompletnie durnym pomysłem ze strony Rockstar Games, ponieważ to jest za głupota, żeby przemalować auto i od razu nas nie widzą. No widzicie, debile to są jeszcze na dodatek. Nie dość, że ślepi, to jeszcze jeżdżą jak kaskaderzy jacyś. Ale nic się już nie mówię, nie kontempluję, gra jest fajna i tak. Wracamy na Grove Street, postaramy się nie przypalić żadną policję. Dobra. Jedziemy na Grove Street z tym naszym autem zapakowanym całym. Wcale nie widać, że tu mamy amunicję i inne wybuchowe rzeczy. Ale to jest GTA przecież. Pff, po co? Po co komu ich ścigać? I skręcamy, jesteśmy. Aha, fajnie, dobra. Dobra. A coś. Teraz się mało odzywam, nie wiem czemu. Czemu się tak mało odzywam? Nie mam troszkę takiego nastroju do nagrywania, bo troszkę mnie głowa boli. Ale widzicie, jak się dla was poświęcam. Dobra. Respekt, ciągle respekt, ja chcę hajs. Hajs. Tu jest łopata. Tak, jest łopata. Mam plana.
Tak, for fun go zabiję. A chcesz, żeby mi dali amunicję. Dobra, to chyba nic nie da. Oni muszą tą broń pierwsze wyciągnąć. Ona ma takie zarąbiste auto, którego nie mogę wziąć sobie za żadne grzechy. Żadnego kółeczko tu nie mam. Dajcie mi to auto, ono jest fajne. Dobra. <laughs> No, genialne. Posuń się, daj mi to auto, kobieto. Nie umiesz jeździć. Pojedziemy do Sweeta, bo on ostatnio miał u nas jakąś sprawę. Do nas. A w sumie dałoby się chyba wyrwać drzwi temu autu, także uderzając go autem o auto. To może drzwi by odpadły, nie wiem. Dobra, śmigamy elegancko i skaczemy sobie. Ła, ale nam ładnie to wyszło, tylko że ta ściana. Jakby tej ściany nie było, to by ładnie wyszło. Uuu. To był bal z tym. Hehehe, frajerzy. Grove Street, nigga. Dobra, jedziemy do Sweeta. Zmienimy to auto, bo tu jeszcze miałem powiedzieć, gąsienicy nie ma. Ech, dobra, weźmiemy tego Alfonsidła. A jeszcze ci latynosi cali, czy jakby tam było. Dobra, nie ma gościa. Ten z kijem do golfa na mnie wiesz. Jezus Maria, widzicie, co jest. Jak wygląda życie w San Andreas? No. Nie wiem, czy mnie w ogóle głośno słychać, ale tam podgłośni się potem w programie do obróbki. Ups. Już właśnie miałem mówić, że kiedy mogę dostać się do tego sklepu z bronią, okazało się, że teraz mogę. Oj, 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 nie chodzi się po ulicy przecież. No. Taka logika GTA. A i teraz chyba się zaczęło te właśnie te przejmowanie terytoriów, którego niezbyt lubiałem, ale damy sobie radę. Dobra, myślę, że no to mi chodziło właśnie przed chwilą. Dobra, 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 co tutaj też trzeba zrobić? Wejść do tego. Potrzebuję amunicji, przybliżę troszkę mikrofon.
Pistolety mikro SG. Bronie miotane. Mikro SMG to jest chyba Uzi. No, weźmiemy sobie Uzi. 5 stów. Dobra, chyba starczy. Albo jeszcze raz. Jak szaleć, to szaleć. Pistolety.
Nice flag. Here.
Jeszcze... Nie, no nie pokazuj mi tego frajerku. Przy okazji go jeszcze zabijemy tak na szybko. Dobra. Fuck, miałem kamizelkę kupić, ale dobra. <laughs> Nie, nieważne. Wychodzimy. Dobra, mamy znaczek. Zawsze lubiłem taksówkami jeździć w każdej serii GTA. Ale nie kopa. O, to auto chcę, jest fajne. Pół odcinka zmienienia auta na lepsze. A, fajne jest to auto. Wlazłem tu raz, są najlepsze auta i tak. Ten dźwięk silnika tego auta jest najlepszy. I nie wiem, nie wiem. Może dzisiaj w tym odcinku, co teraz... What the fuck? Co teraz oglądacie? Aha, to są te samoloty widmo. Dobra, wracając do mojego tematu. Co teraz oglądacie? Zastosuję efekt Audio Duck. Czyli wiecie, to przyciszanie, kiedy ja się nie odzywam. Może to jakoś ciekawo wyjdzie. No dzięki, gościu. Dobra. Ale ja nie chcę stracić mojego auta. Zajdę na Grove Street. Zajdę na Grove Street, żeby go nie stracić, bo on jest fajny. Wróć do Glen Park. Coś mi po ręce chodzi, albo mi się tak zdaje przynajmniej. Jestem zniesmaczony, bo musiałem ziemnioki obierać, czego nie cierpię. Chyba nikt tego nie lubi obierania ziemniaków. A jeszcze takie ziemniaki dziwne miałem, takie duże wręcz, więc nie było najgorzej, bo jakby były takie małe picfoki, to by było gorzej. Ale co ja robię, gram w GTA i opowiadam wam o ziemniakach, jestem masakryczny. Dobra. Tego auta będę używać w wyjątkowych sytuacjach. Bo jest za fajne, żeby je stracić. Jeszcze ten złom tu jest, dobra. A się złom, też go lubię, ale nie tak bardzo. Weźmiemy tego. No i zostawimy sobie tego. Fuck logic. Dobra. Lecimy. I nie wiem, czy wam mówiłem o tym Sokołowie. Chyba mówiłem.
Tak, mówiłem wam o tej sprawie. Jak Godbuster śpiewał itp. No więc nic nie mówię, bo jeszcze mnie pozwą do sądu na 150 tysięcy. Ja się nie odzywam. Nie będę kontemplować tej sprawy. <laughs> No jak jeździsz, ty penisie? To jest scena z innego filmu, jak jeździsz, ty penisie. Ale wkleję to nawet chyba w tym momencie, zobaczy się. Jak jeździsz, ty penisie? Penisie? Jeszcze tak do mnie nikt nie powiedział. No to jest epicka scena po prostu. W ogóle polskie filmy komediowe są tak epickie. Dobra, bolcy. Zaatakowałem was, frajerzy. Ha, ha, ha. Dajcie mi amunicję. Ha, ha. Ratatata, ratatata. Dobra, nie żyjesz, ziomuch. Dobra, mam tę falę przeżyć. I w tej misji chyba AK-47 zdobędę aż. Chodźcie tu, penisy. Nadużywam tego wyrażenia w tej serii teraz. W tym odcinku. Ach, hajs mi się zwróci przynajmniej za te bronie. Frojer mi ucieka. Chodź tu, nyga się, ty. Nie uciekniesz mi. Przeżyłem pierwszą falę. Nie było zbyt najtrudniejsze to. Dobra, lecą frajerki nygasy jedne. Dobra, już po nich. A gdzie ten drugi? Haha. Molestują się seksualnie. Ajajajaj. Jaka ze mnie picza, nie umiem strzelać. Dobra, tam jest życie, więc szybko hopsa, hopsa, lecimy po niego. No jestem w Glen Parku. Dobra. Żytko, żytko, żytko. Żytko to takie chyba, wiecie, no wiecie. Dobra, dead body. Jajajaj, dobra. Kolejny dead body. Przeładował, przeładował. Dobra, moja dzielnica, nie dali mi jakaś 47 frajerki. Terytorium, które zostało... P, P, P. Dobra, nie czytam. Nie będę czytał na głos, bo umiecie czytać, to jest logiczne. Dobra. Teraz na tym terytorium może znaleźć swoje członków swojego gangu. Jeja.
Dobra, cieszę się. Rozumiem. To chyba jest jakaś wersja gry dla retardów, które nie umiem czytać. No i... No dobra, nie jestem takim retardem jeszcze. Dobra, no. Ech, ups, ups. Sorry psie. Jakby ktoś się pyta, jaka rasa, to Sichuan, takie chińskie czy jakie tam. Nie, stary już jest. Sprzątnij go, zabij go. No co tłumaczenie. Hehehe. Trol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 o. Dobra, koniec zabawy, ziomuś. Ach. Ten szkil. Co tu szukasz, murzynie? To jest moje terytorium. Ale hajsu. Uuu. Dobra. Oni już atakują seriously. Technika GTA. Do tyłu, do przodu jedziemy. Nie było, tu się nic nie działo, panie policjancie. Zapiszemy to i kończymy ten odcinek. Chyba tak, chyba tak. To jest ósmy odcinek już jest, tak nieźle. Dzisiaj chyba do 10 nasz nagram. Czy do 10, czyli 9 nagram. Albo więcej. Lubię tą misję, że ten się skacze przez to. Taka akcjowa. Jakby to Bóg gier nazwał Klocuch 12. Tak, to oczywiście był sarkazm. Jakbyście nie wiedzieli. Albo drwinę, jak to co chodzi. Dobra, jedziemy na Grove Street. <laughs> Już tak nie będę zamulać. Przynajmniej Klocuch to nie sądołów, jak to nazwał ten. Jak nazwał Adbuster. No przynajmniej mi do sądu nie pozwie. <laughs> Na 150 tysięcy złodzieje jedne. Ciekawe skąd pan Piotrek Pei, czy jakby tam, weźmie to hajs. Dobra, więc kończymy ten odcinek w tym momencie, więc żegnam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, subujcie, komentujcie, lajkujcie, żółty magiczny guziczek, jak to kiedyś mówił pewien magiczny zagrajmer z Minecrafta, jak jeszcze to grałem, JJ Joker, więc cześć, żegnam.